Witam wszystkich serdecznie z tej strony Czaberdach. Kontynuujemy nasze przygody w krainie rzezimieszków, którzy mają stać się bohaterami. I odkryłem mm, po przejściu tej piekielnej misji, ona nie była sama w sobie trudna, ale była, mm, jeżeli chciało się, jeżeli ktoś chce wykonać ją tak, uratować tą princesę, czy tam baronową, no to jest po prostu masakra z tymi mostami i pięcioma turami na przejście ich, więc udało się. I odkryłem, że mamy mm, możliwość zrobienia kasy, zadanie poboczne w tym miejscu. Udam się prawdopodobnie do tych dwóch jegomościów, spróbować ugrać trochę, bo mam z kasą lekkie problemy. dziesięć dukatów to jest naprawdę eh, tragedia. Mm, oprócz tego mój y, Naurim jest zraniony, więc prawdopodobnie użyję w końcu mm, bandaży. Naurim, czy jesteś pewien? Y, zatwierdź. Udało się i piętnaście życia mu to wróciło. I lecimy do Doliny Cienia.
Welcome! I knew I could count on you.
O, witam.
I'm never mistaken.
No widzisz.
Nice arsenal. Is that gladiator's armor?
From Alantha and Mengbilla.
Zbroj.
Baal and I like all sorts of games, just like you, I hope.
O.
What can we win?
Money, treasure, glory or death, but most importantly, very valuable experience.
No nie, tylko nie mów, że będą walki.
Are you ready?
Mm, tak, dowiedzmy się najpierw, co nas czeka, bo no nie bardzo kota w worku chciałbym kupić.
First, I want to know more about this game.
No właśnie.
It's a game of life and death. That much we will admit. But we can't tell you any more than that.
O, ekstra. Mm, gotowi.
We can hardly wait.
Baal, please be so kind and give the new players a little sleeping draught. A harmless soporific. Don't worry, it tastes sweet.
Mm. Nie ufam im za bardzo. No to co? No to siup.
Excellent. See you later.
Hmm.
Oh, you're awake! Finally.
Because you kicked me. Where are we?
Looks like a crypt of some kind, and the only door is locked.
<laughs> Kopnął ją, żeby obudzić.
At least they gave us some fancy shirts.
Wytworna...
They smell of slaughtered pigs.
Co mamy? Wytworne kosz... Krypta. Krasnoludzkie gry zmienione została. Sprawdźmy, o co chodzi w tych grach. Zadania poboczne. Na...
Mm, tak. Nic... Aha. Wydostań się z krypty, oby za życia. Okej. Co to jest? Skrzynia i, i karawka. Czy ja mogę obydwie rzeczy wziąć? I sprawdzę jak... O Boże, poważnie? Co to? Co on? Okuty kij. I krótki miecz. No chyba sobie żartujesz. Kaftan, portki jakieś. Mały pas. Sprawdźmy wszystkich. Oni wszyscy mają takie coś. Wow, po prostu. I nic na pasach. Ale mają lepsze pasy za to. Mam nadzieję, że uda mi się je zatrzymać. Jeszcze dodatkowo nad... mamy ubranko. Ten ma pałkę. Do cholery jasnej. Obuchowa broń. Nie ma tarczy. Co za absurd. Ona ma sz sz miecze szable. Miecze szable? Jesteśmy tego... A gdzie łuk? Miecze szable, miecze szable, miecze szable. Yy, miecze sześć. Nie, zero! Co za... Dziadygi. Sprawdźmy.
What's in the casket?
There's something written on the lid. Don't open me, I bring death.
Okej.
Should we let that scare us?
Okay. Otwórz skrzynię.
So, you mustn't open... Oh, right, you're opening it.
I think that was a mistake.
No nie, bez jaj. Bez jaj. Straciliśmy życie. Karawka.
Water.
They're positively...
It says something on the...
Have faith.
You're not going to drink that.
My throat is parched.
O.
The big un's about to grow pale and keel over.
What do you know? There's a key at the bottom.
Kluczyk. Okej, mamy kluczyk. Lekko z życiem. Postradaliśmy lekko życie. Fajnie, wychodzimy. No nie, bez jaj. Co to jest? Skrzynia, skrzynia, skrzynia i skrzynia. I żadnych i wyjście. I żadnych wskazówek.
Treasure chests. Hmm.
Be greedy.
Chciwość popłaca. Czekaj. Yy, otwórz skrzynię.
What was that?
trzynaście złotych dukatów.
It sounded like a door opened somewhere.
No miło. Zobaczmy to. Otwórz. Znowu trzynaście złotych dukatów.
Bierzemy wszystko. W cholerę kasy. pięćdziesiąt dwa dukaty. Zamknij. Mm, teraz. Jedyne, co mi zostało,
Stop! See that?
to mechanizm.
A mechanism. On the door.
Indeed. It connects the door to the chests. A trap?
Not a trap. If I'm not mistaken, the chests will lock as soon as we open the door.
No już od zamknąłem, zabrałem. Otwórz drzwi.
Let's go.
Dobra ludzie, wiem, o co tutaj biega. To jest wbrew pozorom bardzo prozaiczna rzecz. Trzeba nie wpaść w pułapki <clears throat> i dobiec do dźwigni, po czym ustawić się resztą bohaterów w taki sposób. To jest chyba pułapka, z tego co mi się kojarzy. Więc w dół, w dół, tak, tak, tak. Spróbujmy tak to zrobić. Kur... Przynajmniej dobrze stanąłem. Ajdź. Aj, i magik. Magik musi, kurde... W sumie źle to zrobiłem. Zurbaran powinien ściągać na siebie gniew przeciwników. Z tego co widzę, to nie będzie tego tutaj robił. Dobra, lecimy w takim razie po prostej linii aż, aż tu. Chociaż z drugiej... Tak. A może nawet aż tu. Leć. Żadnych pułapek, żadnych pułapek. Udało się. Teraz mała ma zdecydowanie tarapaty. Ale zobaczycie zaraz, co się będzie działo. Ilu stoi na pułapkach? Raz, dwa, trzy. Ciągnij. No bez jaj. Po, poważnie? Poważnie. Mm, no to lecimy w takim razie... No tak, do tego. I wciskamy to. No nie, po... dlaczego Zurbaran oberwał? Do cholery. Ten ma już dziewięć. Lecisz go. <clears throat> Uniknęła na szczęście.
Teraz Zurbaran. Zurbaran ma trzydzieści, ma, ma piętnaście. Aj, nie wiem na kogo pierwszego rzucić. Dobra, lecimy tak. Na siebie. Dobra. Nie było mowy. Nie było pytań. Uniknęła na szczęście. Kto to teraz? Krasnolud. Ojdź. Dobra, krasnoludzie. Wróć się pomóc. Do cholery nie. Wróć się pomóc. No tak, Zurbaranowi. I to z wilkiem. Pysznie. Teraz mała. Mała musi przetrwać, więc leci po prostej, ucieka po prostu. Żadnych pułapek. Super. O to mi w sumie chodziło. Mała została y, zapomniana przez przeciwników. Kto? Aha, teraz Zurbaran. Tak. Potrzebujemy znowu tutaj magicznej zbroi. Fajnie. Eee. No wilk to ma uderzenie, kurde. Ta małpa wkurzająca jest. Zresztą wszystkie małpy są wkurzające. Dobra, Zurbaran ma problemy, mała ma problemy. Krasnolud się trzyma i krasnolud łota wilka, bo on jest największym zagrożeniem dla nas. Pysznie. Poszło fantastycznie. Mała teraz. Mała może spokojnie, kurde. No nie tak spokojnie znowu. Ile ta małpa ma? Aż dwadzieścia. Nie może spokojnie do tej małpy. Gdzie jest ta wesz z szóstką? To jest ta wesz. Dobra, ma, ty się po prostu nie narażaj. Czyli uciekaj tutaj. Oni sobie poradzą.
Chyba. Kto to teraz? siedem. dziesięć. sześć. dwanaście. To za szóstkę może. No, pudło. W sumie to Zurbaran mógł się uleczyć. Tak. dwanaście, dwanaście. Małpa. Małpa, dwadzieścia aż. Dobra. To zostaje tylko jeden wybór. Wszy. I mała. Mała w sumie. Teraz ty możesz lecieć prościutko tutaj i spróbować od niepostrzeżenie... O nie! Odciągać ataki. Magik. Nasz magik ma jeszcze piętnaście. Niech zbiera manę na razie. I atakuje tą wesz. Pysznie. Odbił się od klaty. Ugryzł w jajka. No bo co robi wszałonowa? Gryzie w jajka do cholery. Tak, sprawdźmy. Jak ta czternastka, ta dwudziestka. Naciągniemy tą wesz. To może się uda skończyć. No, pysznie. Kto teraz? Mała. Tą wesz też ściągniemy. Pysznie. Dwóch załatwionych przeciwników. Chociaż sytuacja dalej niezbyt kolorowa. Na szczęście nikt nie został z moich zraniony. Zurbaran. Tak, ta wesz ma dychę, ta wesz ma siódemkę. Ale we dwójkę tą wesz załatwimy szybciej. Prawdopodobnie. Auć, pudło. Odbił się od klaty. Nie odbił się od klaty. Au. Tak. czternaście, dwanaście i dwadzieścia w, ciągu, w dalszym ciągu dwadzieścia. Uch. To musiało boleć. Mała. Błagam cię, poceluj. Za, to, za czwórkę. Boję się, że zwróciłeś uwagę tej weszy. Nie, nie, Zurbaran został zraniony.
Jeszcze się wstrzymam. Za dwa? O kurde. To może być koniec Zurbarana. Na szczęście mała odciągnęła je uwagę. Uhuhuhuhu, Zurbaran, ty jesteś teraz w totalnych niezłym położeniu. Musimy to szybko kończyć. Tawesz.
By Angrosh!
Dobra. Teraz, kto to teraz? Mała. Tak, dokończ ją, błagam. Traf. No nie. Nie. Zurbaran, ratuj się, chłopie. Masz osiemnaście. Cholery jasnej, plus dwa do klasy pancerza, plus trzy, plus cztery potrzebujesz, zdecydowanie. Tylko nie spal zaklęcia, ekstra. Jest szansa, że to przetrwasz.
It would be nice if someone could help me.
Już spokój, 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 zaraz się leczysz, stary. Zaraz się będziesz leczył. Małpę tylko wykończymy obydwie. Ajajaj, mała. Ty też masz niezbyt ciekawą sytuację. Jedziesz go. No. E, no właśnie. Nasz krasnal też zaczął mieć... Ej, ty masz... Chłopie, ty masz tylko... Wiesz co, Zurbaran. Nie ma bata. Jak to się mówi? Spierdalaj. I to... O Boże, nie. Nie. Spierdalaj. Tak, to jest jedyne wyjście z jedynką zdrowia. Ouć. Zapomniałem o małej. Cholery jasnej. To jest jedyne sensowne rozwiązanie w tym momencie. Tak. Jedyne. Mała. Mm, siódemka zdrowia. Wiesz co? Ufamy w szczęście Zurbarana. Ta małpa masz tylko sześć. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnej pułapki. Gdzie ty tu chcesz iść? Ja chcę iść tu, dziewucho. Tak, tu i tylko tu. I przeatakować tą małpę. I zabić ją. Uff, Zurbaran. Pójdź sobie tutaj. Masz pięć. Masz pięć. Czy to oznacza, że na przykład tu już nie ma pułapek? A. Chyba. Kurwa mać! A.
Zurbaran, lecisz tu. I kończysz turę. Małpa będzie za nami ganiać. A ja z Zurbaranem będę odzyskiwał manę. I jak już odzyskam manę, to do was wrócę.
Get away!
Dobra, ludzie. To był hmm, zdecydowanie prosty sposób. Wystarczyło wybić wszystkich. W sumie ranę ma Zurbaran, ale jak widzicie, cała reszta jest w totalnie dobrym zdrowiu. I kiedy zabiłem wszystkich, bitwa się nie kończy, więc można po prostu kończąc tury bardzo szybko nabić sobie many i leczyć się do woli. Więc mam wszystkich w pełnym zdrowiu. Mm, tylko ta rana niestety tutaj mu doskwiera. I, i obawiam się, że będę musiał mm, uważać na pułapki. Więc nie wiem, co to w ogóle robi. Chyba te, tak się odkrywa pułapki. Przynajmniej staram się to robić. Kto to? Mała. O co chodzi z tym przedmiotem? Aha, muszę wszystkimi trójką podbiec aż tutaj. Tu nie powinno być pułapek. A, bo to już odkryłem w ogóle. Um, percepcja. Nic nie widzę.
Look!
No widzę, widzę. Tu. Nie ma pułapek. Dobrze. Użyj... Eee, użyj tego. Zurbaran. Użyj dźwigni. A, jest to cholery jasnej. Dobra. W następnej turze. Eee, krasnolud. Zrób... Kurczę. Nie, nie tak. Zrób kroczek. O, to miał być kroczek. Uff, dobrze, że nie było żadnej pułapki. Zrób kroczek i percepcja. Nic. Zurbaran.
Pysznie. Jeszcze to bym chciał uruchomić. Bardzo mnie ciekawi, co się wydarzy. Tu. Czekaj, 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 spokojnie. Tu. Percepcja. Nic. Ty włazisz tutaj. I tutaj. I percepcja. Zurbaran. Śmigasz, ryzykujesz. I tak jesteś zraniony. Ekstra. I co? I możesz tylko kończyć turę. Percepcja. Żadnych pułapek. No pysznie. Więc tu. I percepcja. Żadnych pułapek. Zurbaran, dźwignia. Wow. Co to zrobiło teraz? Teraz to otworzyło, kurczę, balans. Teraz to trzeba zasuwać tutaj z powrotem.
Look!
No widzę, widzę. Tylko że ty tutaj nie dojdziesz. Zurbaran. Śmigaj z powrotem. Mm. I co, możesz tego użyć? Nie możesz. Nie możesz. Nie możesz. No to dobrze. To teraz mała, ty sobie tam stój. <clears throat> I Zurbaran leci do tej dźwigni i kręcimy, chłopcy. Pycha. Krasnal. Krasnalu, zasuwaj. Nie odkryj żadnych pułapek po drodze. Udało się. Hmm. Teraz mamy kupca. Autozapis, więc jesteśmy bezpieczni. Co nam?
Welcome! I mustn't talk to you, but I can
No cześć. Obniżone ceny. Oh yeah. To jest zdecydowanie dobre rozwiązanie. I już lecimy z tym, ze strzałami. Zatwierdź osiemdziesiąt strzał. To jest dla małej. Zbroja. Nie mamy żadnej zbroi. Bandaże się bardzo przydadzą. No nie wiem, czy to jest Holender. Zatwierdź. Słaby eliksir leczniczy. pięć Holender. Astralny noże do rzucenia. Oszczep. Prowiant. Prowiant za takie same ceny, chłopie.
Kusza mnie nie ciekawi. Przecinacz ścięgien to jest strzała. Linki, przecinanie linek. A, kupmy sobie w takim razie aż trzy. Zatwierdź przecinacze ku-, y, ścięgien, nie kuszy. Duża skórzana tarcza. Bardzo tego potrzebuję. I tyle. Maczuga. Ciekawi mnie tylko Naurim. Ty masz pałkę, która ma trzy do ośmiu, a maczuga ma dwa do siedmiu. To zdecydowanie chyba gorzej. Parowanie tylko masz lepsze, ale hmm. Nie, zostaniemy przy tym. Kupię na pewno jeden taki eliksir. To będzie masakra, jeżeli ja go nie kupię. Chociaż ja kupię dwadzieścia cztery dukaty. Kupię dwa eliksiry, eliksiry, eliksiry astralne. I kupię dwa zatwierdź. I zostały mi cztery dukaty aż. Noże do rzucania, oszczep, zbroja, bronie, nic więcej. Dobrze. Zamknij. Uzbrójmy się jakoś w takim razie i zobaczymy, co nas czeka dalej już w następnym odcinku, bo to znowu była mordęga.